Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Witamy Was w sobotnim vlogu.
Look what I got.
I dzisiaj Alex dostał prezent, tak? Od kogo dostałeś prezent?
From Szkole.
Z polskiej szkoły pani ci dała.
Then, yeah, and I got chocolate.
I czekoladę też dostałeś?
Yeah!
To zresztą widać tutaj po ustach. Dzisiaj zarówno James, jak i Aleksander mieli przedstawienie, tak? I super im poszło. Podobało ci się przedstawienie? Co ty taki dzisiaj smutny jesteś? Hej. O, lepiej. Kanapkę zjedz. Najpierw kanapkę proszę zjeść. Co ty dostałeś? Pokaż. Ależ. I czekoladka też, Alex. Wszystkiego dobrego, Aluś. Wszystkiego dobrego, James. <laughs>
And I thought that chocolate was actually a magnet.
Tak, bo to wyglądało jak pieniądze, prawda? No, także my dzisiaj byliśmy później u <clears throat> Jamesa w klasie.
Yeah, it's $5.
Nie, najpierw tam było 5 funtów, czy to 10 było funtów.
It's a $5.
Pieniążki były, wyłącz telewizor, James, pieniążki były, wyłącz telewizor. Pieniądze były w kształcie, czekoladka była w kształcie pieniążka. I ja tak, Jezu, taka jestem jakaś głowa, zaczęła mnie boleć, zdejmę opaskę świąteczną.
Coin.
W każdym razie było tak, najpierw było przedstawienie Alka, potem było przedstawienie Jamesa, później była po części artystycznej, byliśmy w klasie, zjedli lunch i najpierw byłam z Alkiem, potem z Jamesem i chłopcy cieszą się, bo teraz będziemy mieli prawie miesięczną przerwę w polskiej szkole, także dość długo. A my, słuchajcie, a my szykujemy się do... Posprzątamy trochę i trzeba jakieś świąteczne może wypieki jeszcze robić albo coś. To do zobaczenia później. Pokażę Wam też, bo dzisiaj przyszedł do mnie kurier z paczką niespodzianką od mojej imienniczki, która dosłownie kilka tygodni temu otworzyła w Wielkiej Brytanii swoją firmę z kosmetykami organicznymi i są to kosmetyki, co wyróżnia je na bazie na tle innych, to nie mają w składzie wody, przez to nie muszą mieć też w składzie konserwantów. I tutaj akurat ja powiedziałam Agnieszce, że ja nie potrzebuję zbyt dużo rzeczy, tak szczerze mówiąc, bo mam zapasy, ale tutaj są takie perełeczki, które ona powiedziała, że muszę koniecznie spróbować. I tutaj w tym woreczku są ściereczki do demakijażu, wykonane z naprawdę miękkiego materiału i też dam Wam znać, jak się będą sprawdzać. Super. Ja właśnie ostatnio przestałam używać tych Tami i staram się używać tych wielorazowych, także na pewno dam Wam znać, jak się sprawdzają.
What about this?
Tutaj mam Tutaj co mam? Coś ze szpatułką, drewnianą. W ogóle piękne opakowania, woreczki. I cała szata graficzna też jest naprawdę wyjątkowa. Aga się postarała. Tutaj, słuchajcie, jest dezodorant, czyli coś, co uwielbiam. Tutaj możecie sobie zobaczyć skład. Zaraz powącham i otworzę i będę używać. Jeszcze w tym momencie mam mój ulubiony od 4 szpaków, który używam od ponad roku, jak nie dłużej, może 2 lat. I ja zawsze jestem w poszukiwaniu dobrego dezodorantu i ten też przemawia do mnie przepięknym opakowaniem, także na pewno dam Wam znać, jak się sprawdza. I tutaj w środku mam jeszcze balsam oczyszczający, chociaż mówiłam Adze, że <laughs> nie potrzebuję, bo jeszcze mam zapas. Ona wysłała. Też z pięknym składem. I czekajcie, to był skład czy nie? Okej. Tutaj mamy skład. I też na pewno niedługo o nim usłyszycie. Tutaj jeszcze mam coś, o co poprosiłam Agnieszkę, bo widziałam, że w asortymencie ma też maseczkę z glinki. Tutaj ekstrakty z mango i wiśni mnie urzekły. I tutaj też jest różowa glinka. Także może dzisiaj sobie nawet strzelę wieczorem. A co? I tutaj coś jeszcze jest, co Aga poleca też do mieszania właśnie z tą glinką, to jej olejek, jeśli się nie mylę. Czekajcie, bo nie dam rady wyciągnąć. Już przestawiłam opcję w kamerze i się nagrywa. I Aga poleca korzystanie z maseczki z dodatkiem właśnie tego serum na bazie olejków. I no nie wiem, będziemy testować i dam wam znać oczywiście. Czy coś tutaj jeszcze jest? Nie, tylko jeszcze jakaś ulotka. Także dziękuję za przesyłkę i dam wam znać. I też jestem bardzo dumna, słuchajcie, z naszych rodaczek, które tak super sobie radzą, takie piękności tworzą. Ja już przeżywam jak zwykle. Zmienia się jakiś czas, ale już są w połowie drogi.
So here we come.
We're the team that's been trusted to collect them from the airport. I don't even have her phone number. I think that's their plane over there, and we're still in Tesco's. We're going to get in trouble. Hopefully Babcia and Jaja don't understand this video, and we get away with it. Cheers, pal. Okay, let's get moving. Come on, geezer. You excited? Let's go. <laughs> Put your jacket on, I'll get in trouble.
Oh yeah.
And all Mummy's Polish YouTube friends are going to be saying about you not wearing a jacket as well. There you go. <laughs> Go, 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 go.
<laughs>
Janusz?
Cześć, Babcia. How we doing?
A dziadek szuka.
Jaja.
Dziadzia szuka.
Yeah, Alice śpi, so
Nie, już nie śpi.
we've got this one.
Nie śpi,
You got to deal with this one. Are you excited, James? Yeah. <laughs> See this. Go. Yes.
Dobry wieczór.
Aluś?
Aga, Aga, can you take it? Aga, Aga, I can't do it.
Poznałeś co to? Kto to?
And Alex.
A dziadek, a dziadku się witaje.
Alex!
Alex. Alex.
Oj, on pokazuje ciasto.
Alex.
Da dziadka, idź daj.
Alex. This one's mine and there's another one here.
Przywitaj się z dziadkiem. Kolekcja będzie.
Are you showing Jaja all your stuff?
Yeah.
Oh, what are these?
Yeah. This is my sticker.
They're your stickers.
Charlie, the window, door.
Yep.
Look.
Ale kolekcja.
I'm sure Jaja's very excited about that.
Look.
Who is it, Alex?
Dada.
You excited?
Yeah.
Do you love them?
It looks like like mine.
Yeah. Your hair's crazy.
Gromada!
Okay, we'll leave them to it.
Ale a wiesz, trzeba patrzeć, które są.
Look. Look. Look, it's like a
O Boże!
Uh-oh.
tower.
Babs has brought Poland with her.
My dreams come true, they can go home now. Bye!
Yeah, see you later. Thanks for coming.
That's my dream. Okay, hold on. Open the fridge and see. <laughs> I think I can sell them now. Oh my lord. This is my addiction. I might share with Anya, Miss Playground.
That and crack cocaine.
One more.
Ty, ja te mięso wędliny, co może wyniosę?
Okay, what my mom brought. Wait, let's stop that for a second. Because Brian Adams would. My Ranek, I said to her, we've got them in a shop in a Poland, in UK, I mean in the UK shops.
Yeah, we've discovered mushrooms now.
Mushrooms. And check this out. And I'm not surprised why they stopped my dad at the border.
Yeah, he's got a drug problem.
<laughs> And it's actually cloves. Smells so nice, like very strong cloves.
Gdzie tu?
Whew. And my mom also brought us rose buds. And apparently, if you use one or two, they supply 100% of your vitamin C need to, you know, for the day. So that's my mom's. I have no idea what's inside here.
E-tabs.
No, oh, this is a stone to make the water clean.
Oh.
Magic happens with the water.
Ojciec miał czarownica.
Okay, let's put the food inside.
Nie, no może być.
To...
Gramy w kalambury. Alex, no twoja kolej, kochanie.
No, szybko, kręć, kręć.
Ja już mało co się nie
Mocno, mocno.
Bed.
posikałam ze śmiechu, jak dziadek pokazywał krzesło.
Brawo, teraz czekaj.
Hit it like a toilet. Purple. Purple. Don't show it.
Fioletowy, fioletowy to sport.
Fioletowy. No zobaczymy, czy Alex. Co tutaj Alek pokaże?
No pokazuj, kochanie.
Boat. No. This one.
Pływanie, Aluniu. Tak, pływanie.
Swimming. Swimming.
Ale co to za fioletowa kategoria? Czekajcie, ja sprawdzę.
Sport. Sport mówiłam ci.
A sport. Aluś, co to za sport? No jeszcze inaczej pokaż.
I chose a different way.
Poczekaj.
Oh my god.
O, dobrze pokazał, w wodzie, zobacz.
No.
Surfer. Brawo, Alex, super.
No, super.
Dobrze pokazywałeś.
Left.
To my nie umieliśmy zgadnąć.